Dziś przeczytam Wam przypowieść Nasreddina Hodży. Była to postać utożsamiana już od XIII wieku z humorem i mądrością przez Turków, Persów i Arabów. Posłuchajcie, bogaci i biedni. Było to w czasie wielkiego głodu, a jednak nie wszyscy umierali z jego powodu. Bogaci zatroszczyli się o to, żeby napełnić swoje spichlerze zbożem, oliwą i suszonymi warzywami. Khadidża, żona Nasreddina, rzekła do swojego męża: Życie w naszej wsi stało się nie do zniesienia. Połowa mieszkańców jest bardzo bogata, podczas gdy druga połowa nie ma co jeść. Wszyscy cię szanują. Nasreddinie, gdyby więc udało ci się przekonać tych pierwszych do podzielenia się bogactwem, wszyscy ludzie żyliby szczęśliwie. Masz całkowitą rację, żono, odpowiedział Nasreddin. Pójdę do nich natychmiast i porozmawiam z nimi. Opuścił dom i powrócił dopiero wieczorem, zupełnie wyczerpany. No i co? Zapytała niecierpliwie Khadidża. Powiodło ci się? W połowie. Jak to w połowie? Ponieważ udało mi się przekonać do tego tylko biednych. W pracowni filozofa. Rzeczywiście łatwiej jest przekonać biednych niż bogatych do dzielenia się. Z drugiej jednak strony można sobie zadać pytanie, czy gdyby biedni stali się nagle bogaci, byliby bardziej hojni od innych? A czy wy potraficie się dzielić?